Siema, z tej strony Didi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam dwa kolory, które jeden z nich bardzo rzadko spotkać, a jeden z nich w ogóle nie jest w Among Usie, to znaczy jest zapisany gdzieś w plikach gry. Oraz czapkę, której jeszcze nie widziałam, więc y, a jest wprowadzona już od dłuższego czasu, y, ale więcej o tej czapce opowiem wam dopiero jak przyjdzie na nią kolej. Pierwszym kolorem będzie kolor tan. Y, nic y, więcej o nim nie wiadomo. Wiadomo tylko, że kiedyś y, był w grze, gdzieś tak pewnie na początku, czyli w dwa tysiące osiemnastym roku, ale został wycofany przez to, że osoby, które nie rozróżniają kolorów, ciężko było im rozpoznać ten kolor od pozostałych. Chwila. Co się stało tutaj? Coś się chyba zlagowało tu. To może wejdę i wyjdę z tego. Y, I y, właśnie został usunięty. Nie wiadomo jaką, y, ile waży ten kolor, y, y, bo nie można tego sprawdzić na przykład na tym y, skanowaniu. Wiadomo jedynie, że y, jest taki, jak widzicie na ekranie, szaro y, beżowy i y, y, nazywa się po angielsku tan, a w przetłumaczeniu na polski jest to kolor dębowiec. Następnym kolorem jest kolor Fort Green, y, o którym wiem trochę więcej, ponieważ y, można się zeskanować i on jeszcze zdarza się czasami w grze. Osobiście jakieś dziesięć razy spotkałam kogoś z tym kolorem. Y, ten kolor jest do zdobycia, można go zdobyć albo jak się ma laga, kiedy ktoś wejdzie, wcześniej ktoś miał te same kolory i wejdzie w tym samym czasie do jednego serwera, albo jak, to znaczy do jednego lobby i albo jak y, się y, coś zrobi w plikach gry. Y, istnieje też teoria, że y, każdy ma ten kolor przez ułamek sekundy, y, kiedy, y, kiedy, kiedy dołącza do rozgrywki. Y, y, I wiadomo to stąd, że y, nad zamiast niku mają te osoby trzy pytajniki i I jak mają te trzy pytajniki, to y, wtedy właśnie mają też przez chwilę ten kolor. Kolor y, ten na, wygląda dokładnie tak, jak teraz widzicie na ekranie. Wygląda całkiem fajnie według mnie, no. Ładny jest taki, ale nie da się przetłumaczyć jakoś racjonalnie na język angielski, ponieważ y, kiedy wpisuje się w tłumacza Fort Green, po prostu wyskakuje po polsku Fort Green. Ale y, najpewniej jest to po prostu y, zielony leśny. Kolor ten jest też y, dziwny z powodu na to, ile waży funtów. Można też stwierdzić, że jest to kolor y, pewnego twórcy też Among Usa, bo na pewno należy do y, studia Intralot. Powiedzcie mi, jak źle coś czytam. Y, y, bo y, i y, można powiedzieć, że jest to właśnie jego kolor, bo y, kolor na początku, jak ktoś otrzymywał ten kolor, jeszcze ileś miesięcy temu może, y, dostawał nick Fort Bass, czyli y, chyba, nie wiem, coś, po, coś powiązane z jednym z y, jednym z właśnie twórców Among Usa. Następną rzeczą jest ta oto maska. Y, I można, jest bardzo rzadka do zdobycia. Jeszcze w sumie tej maski nie widziałam nigdzie. Y, może y, bardziej się ją spotyka częściej na y, amerykańskim jakimś serwerze, ale y, na europejskim jeszcze za bardzo jej nie spotykałam. Y, y, mo, y, możliwe, że jest to przez to, że y, można było tą maskę zdobyć w polskim czasie po prostu bardzo, bardzo późno. W sumie to w nocy, bo o czwartej rano albo o pierwszej w nocy. Nie pamiętam już o której. Możliwe, że Wam się tu wyświetla gdzieś na ekranie, ale maska ta wygląda o tak, jak teraz widzicie ją. No i jest twarzą pewnej osoby, jak piszę nad maską. To jest ta osoba.
I właśnie jest ona bardzo rzadka wśród y, polskich lobby. I tym kończymy odcinek. Zapraszam Was do subskrybowania i łapkowania, jeśli odcinek Wam się spodobał, bo jak będzie pięć łapek w górę, to lecimy z kolejnym odcinkiem z Among Usa. No i do zobaczenia.